Dziś porozmawiamy na temat, który dla niektórych może wydawać się nieco delikatny, ale jest ważny do zrozumienia. Jak rozpoznać, czy mężatka jest tobą zainteresowana? Spokojnie, wiem, co możesz sobie teraz myśleć, to brzmi dziwnie, prawda? Ale czasem ludzie mogą czuć pociąg do kogoś nawet w nieoczekiwanych sytuacjach. I zanim cokolwiek, chcę, żeby było jasne. Nie chodzi nam o zachęcanie do czegokolwiek niewłaściwego, prawda? Chcemy tylko omówić kilka sygnałów, które ludzie mogą wysyłać, są one bardzo subtelne i mogą ujawniać więcej, niż się spodziewasz. Możliwe, że zastanawiałeś się już nad tym kiedyś. Znasz to uczucie, że może mężatka poświęca ci więcej uwagi niż zwykle. A może jesteś w sytuacji, która sprawia, że zastanawiasz się nad tym głębiej. Sygnały, o których dziś porozmawiamy, nie są wcale oczywiste. Przyjrzymy się szczegółom, które wiele osób nawet pomija. Więc przygotuj się, bo to, czym się teraz podzielę, może zmienić sposób, w jaki odbierasz pewne rozmowy i zachowania wokół siebie. Ale uwaga! To nie jest sygnał, by działać bez przemyślenia. Ok. To tylko wskazówki, żebyś był świadomy i przygotowany. Dłuższy kontakt wzrokowy. Jeden z pierwszych sygnałów, że mężatka może być tobą zainteresowana, można zauważyć w tym, jak na ciebie patrzy. Ale to nie jest zwykłe spojrzenie, to spojrzenie, które trwa nieco dłużej niż normalnie, jakby próbowała ci coś przekazać, co tylko ty możesz zrozumieć. Istnieje nawet takie słynne powiedzenie, oczy są zwierciadłem duszy, prawda? I czasem to naprawdę prawda. To, czego nie mówi słowami, jej oczy mogą zdradzić. Jeśli zauważysz, że patrzy na ciebie w sposób bardziej intensywny, z iskrą w oczach, jakby działo się coś wyjątkowego, to może być znak, że za tym gestem kryje się coś więcej. A to staje się jeszcze bardziej interesujące, jeśli robi to w obecności innych osób, a nawet w towarzystwie swojego męża. Jakby próbowała powiedzieć coś tylko tobie, bez używania słów, rodzaj cichej rozmowy, którą tylko wy dwaj rozumiecie. Dłuższe i intensywne spojrzenie jest potężnym językiem, nawet gdy nikt inny tego nie zauważa. Jeśli jej wzrok zatrzymuje się na tobie nieco dłużej niż zwykle, może to być znak, że wysyła bardzo jasny sygnał, który mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. W końcu kontakt wzrokowy, gdy różni się od zwykłego, może ujawnić uczucia, których same słowa nie są w stanie wyrazić. Innym znakiem, że mężatka może być tobą zainteresowana, są drobne gesty czułości. Nie mówimy tutaj o przytulaniu czy oczywistych do, ale o tych przypadkowych do, które zdarzają się raz po raz. Wyobraź sobie, że lekko dotyka twojego ramienia podczas rozmowy, albo że wasze dłonie spotykają się, gdy coś ci podaje lub gdy poprawia ci krawat, chociaż nie było takiej potrzeby. Te gesty mogą wydawać się bez znaczenia, ale jeśli zdarzają się wielokrotnie, to może być znak, żebyś zwrócił na to uwagę.
Często to właśnie w tych subtelnych akcjach testuje granice, sprawdzając, jak daleko może się posunąć, nie wzbudzając podejrzeń. To jej sposób, aby pokazać, że chce się zbliżyć, ale bez przekraczania pewnej granicy. A jeśli te gesty zdarzają się publicznie, czy to podczas spotkania zawodowego, czy rozmowy w towarzystwie innych osób, to może być jeszcze ciekawsze. W takim przypadku może to być znak, że coś więcej niż przyjaźń jest w powietrzu, subtelny sposób pokazania, że czuje do ciebie coś specjalnego. Te małe gesty mogą wyglądać na błahe dla postronnych, ale dla osoby, która zwraca na nie uwagę, mówią wiele o tym, co ona naprawdę czuje. To sposób, by okazać zainteresowanie bez wzbudzania podejrzeń, niemal jak sekret, który tylko wy dwaj znacie. Kiedy mężatka jest tobą zainteresowana, sposób, w jaki się komunikuje, może się znacznie zmienić. To nie tylko częstsze wysyłanie wiadomości czy dzwonienie, naprawdę rzuca się w oczy to, że te wiadomości pojawiają się w nietypowych momentach, które nie są charakterystyczne dla zwykłej przyjaźni. Na przykład, jeśli zaczyna wysyłać ci wiadomości późno w nocy, kiedy już czas iść spać, lub wtedy, gdy wie, że jej mąż jest zajęty, może to oznaczać, że jesteś częścią jej myśli częściej, niż powinieneś. Warto także zwrócić uwagę na to, co mówi. Jeśli zaczyna dzielić się osobistymi sprawami, jakby otwierała przed tobą serce, lub znajduje wymówki, żeby rozpocząć rozmowę, nawet jeśli nie ma ku temu jasnego powodu, to pokazuje, że jej zainteresowanie sięga dalej niż zwykła przyjaźń. A jeśli rozmowy się przedłużają i próbuje je kontynuować dłużej, niż by to było konieczne, to oznaka, że chce zbliżyć się do ciebie bardziej. Taki rodzaj komunikacji to sposób, w jaki próbuje dyskretnie zbliżyć się do ciebie, tak by nikt tego nie zauważył. Jeśli zauważysz, że wiadomości stają się coraz częstsze i bardziej intymne, może to być znak, że próbuje stworzyć między wami silniejszą więź. To sposób na pokazanie, że myśli o tobie w szczególny sposób, nawet jeśli dla innych nie jest to tak oczywiste. Wyraźnym znakiem, że mężatka może być tobą zainteresowana, jest to, gdy zaczyna wykazywać nadmierne zainteresowanie twoim życiem osobistym. Zazwyczaj ludzie nie są aż tak ciekawi, co robisz poza pracą lub jakie masz plany towarzyskie, ale jeśli ona zadaje dużo pytań o twoje plany, związki lub nawet o twoje samopoczucie, to może wskazywać, że jej zainteresowanie wykracza poza zwykłą grzeczność. Pytania typu: jak minął weekend, spotkałeś się z kimś? Albo co lubisz robić w wolnym czasie? Na początku mogą wydawać się normalne. Jednak zwróć uwagę na to, jak często i w jaki sposób je zadaje.
Jeśli poszukuje szczegółów z twojego życia, które zazwyczaj nie udostępnia się osobom, z którymi nie jest się blisko, to znak, że próbuje nawiązać z tobą głębszą relację. To nadmierne zainteresowanie to sposób na emocjonalne zbliżenie się do ciebie, pokazując, że myśli o tobie częściej, niż przyznaje. Chce cię lepiej zrozumieć, jakby próbowała stworzyć silniejszą i bardziej wyjątkową więź. Jeśli zauważysz, że naprawdę jest ciekawa twojego życia, może to być oznaka, że jej uczucia są głębsze, niż się wydaje. Bardzo wyraźnym sygnałem zainteresowania mężatki może być, gdy zaczyna robić subtelne komentarze o własnym małżeństwie. Te uwagi nie są tylko przypadkowymi wylewami czy grzecznościowymi rozmowami. Zwykle niosą ze sobą emocjonalny ciężar i intencję, która wykracza poza to, co się wydaje. Na przykład, jeśli mówi rzeczy w stylu czasem czuję, że mnie nie rozumie albo nie mamy już tej samej więzi, co dawniej, to może być jej sposób na wyrażenie, że czegoś jej brakuje w życiu, zwłaszcza w relacji z mężem. Takie słowa mogą sugerować, że jest niezadowolona lub że potrzebuje czegoś więcej, emocjonalnie lub fizycznie, w swoim małżeństwie. Te komentarze mogą pojawiać się w pozornie przypadkowych rozmowach, na przykład podczas omawiania codziennych spraw, pracy czy innego tematu. I nagle wprowadza tę refleksję o swoim życiu. To właśnie wtedy powinieneś zacząć zwracać uwagę. Jeśli zaczyna coraz częściej rozmawiać o małżeństwie, ujawniając frustrację lub poczucie odłączenia, to może być jasny znak, że szuka emocjonalnego połączenia poza swoją obecną relacją. Te subtelne uwagi mogą być prośbą o wsparcie lub zaproszeniem do bliższego kontaktu, pokazując, że jest otwarta na coś więcej z tobą. Najciekawsze jest to, że te uwagi rzadko kieruje się do byle kogo. Kiedy mężatka decyduje się dzielić intymne i osobiste szczegóły swojego małżeństwa, oznacza to, że darzy cię zaufaniem w sposób, jakiego nie okazuje innym. To pokazuje, że widzi w tobie kogoś, przed kim może się otworzyć, a często to zaufanie jest pierwszym krokiem do stworzenia głębszej więzi. Może czuć się bezbronna, a poprzez mówienie o swoich frustracjach tworzy przestrzeń emocjonalnej intymności, która może prowadzić do czegoś więcej. Zazwyczaj taki rodzaj wyznania jest wypowiedziany w bardziej poważnym tonie lub z innego rodzaju wyrazem twarzy, jakby czekała, że zrozumiesz, co naprawdę kryje się za jej słowami. To może być znak, że jest nieszczęśliwa lub rozczarowana swoim małżeństwem, a te komentarze często są sposobem na próbę emocjonalnego zbliżenia się do ciebie. Ukazując tę bardziej wrażliwą stronę swojego życia, może szukać wsparcia, zrozumienia, a może nawet emocjonalnego wyjścia. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że te wyznania rzadko są niewinne, często niosą ukrytą intencję. A tą intencją może być pragnienie stworzenia silniejszej więzi z tobą. Gdy kobieta zaczyna dzielić się tymi bardziej wrażliwymi aspektami swojego życia, to tak, jakby pozwalała ci zobaczyć coś, czego być może nie zna nawet jej własny mąż. To samo w sobie może być sygnałem, że rozważa możliwość bardziej intymnej więzi z tobą. Dlatego zwracaj uwagę na te momenty, ponieważ mogą one sugerować, że rozwija się coś głębszego. Więc bądź czujny. Te komentarze nie są tylko przypadkowymi wylewami. Mogą skrywać ukryte intencje. Choć możesz poczuć się pochlebiony lub ciekawy jej uwagi, ważne jest, by pamiętać, że tego typu sytuacje wiążą się z dużymi emocjami i odpowiedzialnością. Zanim podejmiesz jakiekolwiek kroki, warto przemyśleć konsekwencje i to, co jest na szali dla wszystkich zaangażowanych. Emocjonalna więź może być intensywna i złożona, a kluczowe jest rozważenie, jak może to wpłynąć nie tylko na ciebie i ją, ale również na jej relacje z mężem. Zastanów się więc dobrze nad sytuacją, zanim zdecydujesz się na działanie. Zawsze lepiej jest postępować z rozwagą i troską, aby nikt nie został zraniony w tej emocjonalnej grze. Oto więc pięć wyraźnych znaków, że mężatka może być tobą zainteresowana. Jak widzieliśmy, te sygnały nie są tak oczywiste, ale to małe detale mogą ujawniać jej prawdziwe intencje. Przedłużony kontakt wzrokowy, subtelne gesty czułości, komunikacja w nieoczekiwanych momentach, nadmierne zainteresowanie twoim życiem osobistym oraz komentarze o własnym małżeństwie to wskazówki, które po sumowaniu mogą dać ci jasny obraz tego, co się dzieje. Ale pamiętaj, choć te sygnały mogą wydawać się ekscytujące lub nawet pochlebiające, niosą ze sobą dużą odpowiedzialność. Taka sytuacja może być skomplikowana dla wszystkich zaangażowanych. Zanim podejmiesz jakiekolwiek działania, zastanów się dobrze nad konsekwencjami i wpływem, jaki to może mieć. Znajomość tych sygnałów nie oznacza, że powinieneś od razu działać, ale teraz masz jaśniejszy obraz tego, co może dziać się wokół ciebie. Bądź czujny, ale wybieraj swoje działania ostrożnie i odpowiedzialnie. Do zobaczenia!